Polska jest jednym z największych producentów mebli wśród krajów Unii Europejskiej. Nieustannie rosnące wymagania klientów oraz zmieniające się trendy estetyczne wymagają od projektantów oraz producentów mebli dopasowania się do aktualnych potrzeb rynku. Jednak nie każde studio zajmujące się realizowaniem projektów aranżacji wnętrz bądź zabudową meblarską musi posiadać własny zakład stolarski. Rozwiązaniem są firmy, które świadczą kompleksowe usługi stolarskie na konkretne zamówienie i według projektu klienta. Przykładem takiej firmy jest SAS ze Stęszewa koło Poznania.
Firma SAS powstała w 1994 roku. Jesteśmy dystrybutorem produktów i akcesoriów meblowych oraz elementów wyposażenia wnętrz. W naszym portfolio znajdują się produkty najlepszych marek, m.in. płyty meblowe, blaty robocze, sklejki, okucia meblowe oraz inne elementy niezbędne w produkcji mebli na wymiar. Oprócz działalności handlowej świadczymy także usługi dla stolarzy, m.in. cięcie i okleinowanie blatów i płyt meblowych, usługi CNC oraz klejenie laminatów na powierzchniach płaskich i krawędziach. Zajmujemy się także produkcją. Wykonujemy na zamówienie klientów i według indywidualnego projektu fronty i blaty meblowe oraz elementy wyposażenia wnętrz wykonane m.in. z płyt laminowanych, płyt akrylowych oraz tworzywa mineralno-akrylowego typu Solid Surface.
Nasi klienci składają zamówienia poprzez platformę, nie wychodząc z domu czy biura projektowego. Kompatybilne oprogramowanie maszyn HOMAG pozwoliło rozszerzyć możliwości o nowe usługi i skrócić czas realizacji zamówienia. Poświęcamy bardzo dużo uwagi już na etapie przygotowania materiału do obróbki, gdzie podczas sortowania płyt wykorzystujemy system podciśnieniowy, który zapewnia nienaruszalną jakość powierzchni. W naszym parku maszyn rozpoczynamy usługi od pilarki panelowej z automatycznym podciśnieniowym załadunkiem, funkcją Power Concept oraz podpowiedzią dla operatora, jaką jest IntelliGuide. Kolejna maszyna to oklejarka wąskich powierzchni z transporterem powrotnym. W standardzie obróbki wykorzystujemy kleje o różnej kolorystyce dla klejenia klejem EVA i PUR. Dodatkowo doposażyliśmy maszynę w agregat frezarski i stację do przechowywania, czyszczenia i wstępnego podgrzewania kleju. Kolejnym etapem usługi jest centrum obróbcze z dużym stołem konsolowym i opcją klejenia krzywoliniowego. Wykwalifikowany skład techników serwisu i szybkość reakcji podkreśla dobry wybór partnera, jakim jest HOMAG.
Biorąc pod uwagę potrzeby klienta i moje wieloletnie doświadczenie w branży maszyn do obróbki elementów płytowych, zaproponowałem firmie SAS nowoczesne rozwiązanie zakładu produkcyjnego. Dla kompleksowej obsługi klientów firmy SAS został stworzony projekt, który w późniejszym czasie zrealizowano we wszystkich oddziałach. Maszyny i urządzenia zostały dobrane tak, aby można było na nich produkować zarówno elementy dla klientów zajmujących się wykończeniem wnętrz, meblarstwem czy produkujących stoiska targowe.
Maszyny grupy HOMAG spełniły nasze oczekiwania i możliwości różnorodnej konfiguracji w zależności od potrzeb. Uzyskaliśmy wyższą wydajność, niższe koszty i polepszenie przepływu materiału i jakości. Dzięki zastosowaniu nowej technologii skróciliśmy czas realizacji zamówienia i zachowaliśmy przy tym jakość na wysokim poziomie, a podkreślają to nasi zadowoleni klienci.
Działamy na terenie całej Polski. Główna siedziba znajduje się pod Poznaniem, a sieć dystrybucji oparta jest o 9 nowoczesnych oddziałów zlokalizowanych wokół większych miast. Łączna powierzchnia magazynowa aktualnie wynosi 28,5 tysiąca metrów kwadratowych. Dysponujemy także własnym transportem. Dostarczamy towar z centrali do oddziałów oraz bezpośrednio do klientów. Naszymi klientami są producenci mebli, studia kuchenne, stolarze oraz hurtownie meblarskie. Wszystko odbywa się dzięki zaangażowaniu profesjonalnego zespołu. Aktualnie zatrudniamy prawie 300 osób. W naszej codziennej pracy wykorzystujemy także nowoczesne oprogramowanie, a także innowacyjne maszyny i urządzenia.
Aby rozpocząć profesjonalną produkcję mebli, nie musimy od razu dysponować dużą powierzchnią i rozbudowanym parkiem maszynowym. Na początek z powodzeniem wystarczy na przykład kompaktowe, powszechnie doceniane centrum obróbcze Drilltec V200. W rozwoju technologicznym i produkcyjnym firm branży meblarskiej pomagają doświadczeni doradcy handlowi HOMAG Polska, którzy wspierają naszych klientów na każdym etapie inwestycji.